Centrum Powiadamiania Ratunkowego to jest punkt, w którym obsługiwane są zgłoszenia na numer alarmowy sto dwanaście. Takich centrów w całej Polsce jest siedemnaście. W przypadku zdarzeń medycznych ma obowiązek przekierowania połączenia do dyspozytora medycznego.
Ratownictwo medyczne, dyspozytor dwieście cztery.
Ratownictwo medyczne Poznań, słucham.
Praca dyspozytora medycznego w dużym skrócie polega na tym, żeby przyjąć zgłoszenie, wezwanie do stanu zagrożenia życia i zadysponować odpowiedni zespół ratownictwa medycznego.
W dwa tysiące trzynastym roku po śmierci Dominiki Jurek wraz z Lidią postanowili napisać list otwarty, w którym poruszą problem dyspozytorów i tego, w jaki sposób są dysponowane karetki pogotowia. W związku z tym zostały przez Fundację razem z wydawnictwem Medycyna Praktyczna napisane procedury.
Procedury medyczne są bardzo pomocne dla dyspozytora medycznego. Dyspozytor medyczny posiłkuje się przy przyjmowaniu wizyt.
Jakieś zaburzenia oddychania?
Jak się nazywa?
Dyspozytor, przyjmując zgłoszenie, musi wypytać o parę rzeczy.
Czy żona jest przytomna w tej chwili?
Ta mowa jest taka bełkotliwa, niewyraźna?
Ma otwarte oczy, reaguje.
Jak pan z nią rozmawiał, to była przytomna, tak?
Takim punktem krytycznym i priorytetowym jest miejsce zdarzenia.
Gdzie ona się znajduje, pod jakim adresem?
Możemy nie wiedzieć, co się stało, ale będziemy wiedzieli, gdzie się stało.
Zespół przyjedzie na miejsce, oceni stan zdrowia i zadecydujemy dopiero wtedy, do jakiego szpitala, tak? Proszę bardzo, do widzenia.
Na karcie wyjazdowej jest wpisany adres, miejsce zdarzenia, osoba poszkodowana i co się dzieje. Czyli tak zwany zebrany wywiad przez dyspozytora. My otrzymujemy taką notkę plus też es em es a.
Procedury stworzone przez Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy są procedurami jasnymi, łatwymi do, jakby to powiedzieć, ogarnięcia w warunkach stresu.